Dzień dobry Państwu. Doktor Sławomir Dębski. Rozpoczynamy trzecią część Grudziądzan rozmowy o. Czy władza samorządom terytorialnym odbierana jest lokalnie i jak temu zaradzić? Samorząd terytorialny to wspólnota mieszkańców wyodrębniona terytorialnie prawem. Demokracja uzależnia rozwój od decentralizacji, czyli przeniesienia decydowania w dół do społeczności lokalnej. Stanowi, że wszystko, co lokalne, ma być tam zarządzane poprzez własne wypracowane fundusze lub przy wsparciu z centrali albo przez podmioty współpracujące. Pomimo zapisów prawa, kierunek obecnie przyjętych rozwiązań stanowi decydowanie od góry w dół, to jest od centrali do lokalnych podmiotów, przecząc konstytucji. Nie wdraża się lub ogranicza możliwości uczestnictwa społeczeństwa w decydowaniu nie tylko co do wspólnego własnego majątku, ale i co do kształtu struktur i formuł prawa lokalnego. Za dozwolone formy lokalnych inicjatyw społecznych w Polsce uznaje się referendum, które jest bezpośrednim decydowaniem przez osoby uprawnione w drodze głosowania o ważnych sprawach na określonym terytorium. Rzeczypospolita Polska, jako demokratyczne państwo prawne, w którym władza zwierzchnia należy do narodu, gwarantuje jednostce prawo do sprawowania władzy publicznej, które może realizować bezpośrednio albo za pośrednictwem swoich reprezentantów. Właśnie podstawową formą bezpośredniej realizacji tego prawa jest referendum. Ale czy tak jest rzeczywiście? Referendum w Polsce jednak nie umożliwia swobodnej wypowiedzi jego uczestnikom. Nie pozwala też na przedstawienie swojego poglądu na daną kwestię, przez co ogranicza. W przypadku referendum lokalnego inne są przesłanki jego ważności, inne zaś decydują o tym, czy wynik jest rozstrzygający. Referendum jest ważne, jeżeli wzięło w nim udział co najmniej 30% uprawnionych do głosowania. Oznacza to, że jeżeli frekwencja podczas referendum nie osiągnie tego progu, to urzędnicy mogą uznać go za niebyłe. Jego wyniki nie biorą pod uwagę. W sytuacji, gdy referendum było ważne, lecz jego wynik nie okazał się wiążący, bo i taka możliwość urzędnicy sobie przyjęli, tworząc reguły, mogą, jeśli chcą, potraktować je jako formę konsultacji społecznych i brać je pod uwagę, powołując się na nią w swoich decyzjach.
Tak urzędnicy mający prawem gwarantowaną służebną rolę wobec społeczeństwa ustawili prawa. Dla zapewnienia, aby głos społeczeństwa, a nie urzędników zawsze decydował, można wprowadzić w ustawie zapis, iż w przypadku braku wymaganej liczby głosujących referendum uznaje się za ważne, przyjmując większość głosów w odpowiedziach za i uznać, że brak uczestnictwa oznacza akceptację dla zdania uczestniczących. To zmotywowałoby społeczeństwo do uczestnictwa. Zachowanie takie w pełni sprawdza się w prywatnych firmach. Brak rozwiązań prowadzących do uznania głosów wspólnoty za zobowiązujące wobec jej urzędników staje się elementem faktycznego władztwa urzędników nad mieszkańcami. Znamy to już z PRL i ZSRR. Następną formą są konsultacje społeczne, czyli spotkania, w których przedstawia się mieszkańcom dotyczące ich zamierzenia urzędników. W praktyce nie można stwarzać barier do udziału w konsultacjach, mają być dostępne dla wszystkich. W sprawach ważnych dla gminy na jej terytorium obecnie mogą, ale nie muszą być przeprowadzane konsultacje. Zachowania urzędników jednak mają kierować się przyjmowanym przez organizacje międzynarodowe, do których Polska należy, zobowiązaniem umacniania i rozwijania nowoczesnych standardów zarządzania, których trwałym i zobowiązującym elementem są powszechne konsultacje społeczne. Czy tak jest w Grudziądzu? Sami mieszkańcy muszą sobie na to odpowiedzieć. Inną formą inicjatyw lokalnych jest wolność zrzeszania w organizacjach grupujących osoby wykonujące np. określony zawód, o podobnych zainteresowaniach, przedsiębiorców w ramach dobrowolnego uczestnictwa. Zgoda prawna tych form jest konsekwencją zmian zachodzących w Unii Europejskiej i tam kształtowanych unormowań wprowadzanych przez urzędników. Standardem postępowania staje się współpraca urzędników z tymi organizacjami i realizacja wspólnych zamierzeń. Na tym gruncie brak obowiązkowego samorządu gospodarczego i zastąpienie go dobrowolną organizacją przedsiębiorców stanowi dziś poważne zagrożenie. Stan rozdrobnienia reprezentacji przedsiębiorców jest szkodliwy dla nich samych i dla gospodarki w ogóle.
Tylko mając spełniającego kryteria administracyjno-prawne partnera, zadania urzędów mogłyby ulec częściowej decentralizacji. Bez zintegrowanej formy samorządu gospodarczego pracodawcy stają się zbiorowością indywidualnych jednostek. W relacjach z urzędnikami pełnią rolę klienta, nie partnera. Zagrożeniem dla realizacji celów tego rodzaju aktywnego uczestnictwa mieszkańców w podejmowaniu decyzji staje się przykładowo przyznawanie funduszy organizacjom w wyniku niejasnych kryteriów lub podporządkowanie dla konkretnych odbiorców lub stanowienie danej formy przez urzędników. Czy tak jest w Grudziądzu? Mieszkańcy sami powinni sobie na to odpowiedzieć. Powszechną staje się zrzeszanie w partii politycznej. Ta organizacja zawłaszczyła sobie całkowicie prawo do rywalizacji o władzę w państwach demokratycznych. W naszym ustroju relacje między jednostkami, jak i jednostkami a instytucjami nacechowane są regułami. Nie ma żadnych wątpliwości, że osią i kręgosłupem jest godność, a wszystko, co dotyczy działań jednostek i instytucji, przenikać musi humanizm. Samorządność terytorialna jest przede wszystkim sprawowaniem władzy przez mieszkańców i działaniem wybranych do urzędów reprezentantów. Znaczenie polityczne zostało lokalnie jakby odsunięte na rzecz zarządzania majątkiem dla mieszkańców, w ich imieniu, dla zaspokojenia ich potrzeb i oczekiwań. O szkodliwości upolityczniania i upartyjniania lokalnych urzędników rozmawialiśmy w drugiej części Grudziądzan rozmów o. Zapraszam do obejrzenia. Na przykładzie Grudziądza możemy potwierdzić, że istnieje potrzeba wpisu do statutu miasta oraz regulaminu Rady Miejskiej zobowiązania uzyskujących mandat do zawieszenia członkostwa w partii na czas kadencji. Nasze miasto stało się przykładem ignorancji ustrojowej urzędników i arogancji wobec mieszkańców. Prezydent publicznie głosi, że w Grudziądzu realizuje pośrednią demokrację. Nakłania ludzi, aby obowiązkowo kierowali wyłącznie do radnych swoich wnioski i uwagi. Blokuje dostęp do inicjatywy uchwałodawczej. W sposób niejasny i niejawny doprowadził z innymi członkami Platformy Obywatelskiej do zawłaszczenia funkcji uchwałodawczej, nakłaniając niektórych radnych przy wykorzystaniu istniejących zależności i w inny sposób do przejścia w szeregi jego partii, a tu podleganie dyscyplinie partyjnej.
Tak też się stało z komisją rewizyjną, która ma kontrolować wydatkowanie funduszy publicznych już teraz nie przez urzędników, a przez rządzącą nimi partię. To lokalny, grudziądzki odwrót od obowiązującego prawa i zobowiązań międzynarodowych do PRL-u. A tylko dlatego, że łamanie reguł konstytucji w Polsce nie jest karalne. Prezydent posunął się dalej. Zabrania radnym wglądu w dokumenty finansowe i przetargowe. Wmawia, że spółki miejskie są prywatnymi firmami prawa handlowego, stosujące utajenia działań finansowych. W ten sposób wykazuje kompletny brak wiedzy w wymienionych zakresach. Działaniem swoim zagraża stabilności funduszy publicznych, naraża mieszkańców na straty, a następnie może konieczność spłaty długów miasta poprzez podniesienie czynszu, opłat za wywóz śmieci, opłat za wodę i ogrzewanie mieszkań. Jedynym możliwym i koniecznym rozwiązaniem staje się w tym wypadku zmiana wyborcza na inne osoby. Na takie, które dają gwarancję wprowadzania reform umożliwiających mieszkańcom uczestnictwo w rozwiązywaniu problemów, we współdecydowaniu, w sprawowaniu władzy i kontroli nad reprezentantami oraz ich działaniem. Na tym kończymy trzecią część Grudziądzan rozmów o. Dziękujemy Państwu za wysłuchanie i zapraszamy do następnego, czwartego odcinka. Dziękuję.